Uhuhu, tego się nie spodziewałam. Google jednak będzie płacił polskim mediom za treści. Debiutuje, proszę Państwa, platforma Showcase. Google wprowadza w Polsce nowy produkt i program licencjonowania treści dla wydawców informacyjnych. Nazywa się to Showcase i będzie się pojawiać w wiadomościach Google. Jeszcze nie widziałam. Do programu na starcie przystąpiło dwudziestu siedmiu wydawców. Możemy o tym przeczytać na stronie wirtualne media kropka p l. I niżej na pewno będzie lista tych wydawców. Mamy też informację, jak działa Showcase. E, jeśli jesteście zainteresowani, zerknijcie sobie do tego artykułu i przeczytajcie, ale zaraz zobaczymy wydawców. Są wydawcy informacyjni uczestniczący w Showcase w wiadomościach Google. Stan na dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Proszę bardzo. No proszę bardzo. Mhm, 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 mhm. Myślę, że wiele osób się tego nie spodziewało. Także ciekawostka, była oto wielka burza bodajże w zeszłym roku, że Google nie płaci, a korzysta z cudzych treści. No i jednak da się.